Dzień dobry, witam Was w dniu pierwszym najpiękniejszej serii w roku, czyli serii Vlogmas. Oczywiście jak na pierwszy dzień przystało, mój wygląd nie chce ze mną współgrać, więc z góry Was za to bardzo przepraszam, bo dopiero co wstałam i jestem taka, wiecie, ojej, ojej, oj. Siedzę w kuchni, robię śniadanie. O sprawach organizacyjnych opowiem Wam troszkę później, jak się podmaluję i tym podobne. W ogóle dzisiaj już jadę do Świdnicy, także dosyć śmieszny będzie ten pierwszy Vlogmas, bo już muszę wyjeżdżać z domu i wszystko będzie takie dosyć na szybko. Ale teraz pokażę Wam, jak robię mojego omleta szarlotkę, bo ostatnio robiłam go na TikToku, ale mało osób go widziało, więc taki świąteczny omlet szarlotka właśnie wlatuje i pokazuję Wam, jak go robię.
Do przygotowania naszego omleta potrzebne nam będzie średnie jabłko, mąka, jedno jajko i dwa białka jaj, ale jak nie macie, to wystarczą po prostu dwa jajka zwykłe, <laughs> już bez tych białek. Budyń, cynamon, erytrytol albo cukier, jak wolicie. Mm, oczywiście coś tłustego do nasmarowania patelni, u mnie jest to olej w sprayu, łyżeczka proszku do pieczenia oraz chluśnięcie wody. Wszystkie składniki razem mieszamy. Polecam najpierw wymieszać te wszystkie mokre i suche składniki, a później dodać pokrojone jabłka w kostkę. Tak wygląda nasza masa. Dajemy ją na patelnię, smażymy pod przykryciem koniecznie i później przewracamy na drugą stronę. W międzyczasie robię sobie także cynamonową kawę. Omleta polecam smażyć na jak najmniejszym ogniu, żeby po prostu Wam się nie spalił.
Tak prezentuje się gotowy omlet. Możecie zauważyć, że lekko mi się przypiekł, ale patrzcie, jaki on jest gruby, aż nie chce się wyostrzyć. To jest po prostu mój grubasek taki, dosłownie nawet wygląda jak ciasto szarlotka. I do niego mam oczywiście cynamonową kawę. Czemu mi się film nie chce wyostrzyć? O, teraz jest ładnie wyostrzony. Tak po prostu wygląda. Zaraz dam dodatki. Jeśli chodzi o dodatki, to ja omlety zawsze, ale to zawsze jem z dodatkami marki allnutrition. Tutaj mamy owoce leśne w żelu, tak jakby, a tutaj mamy masło orzechowe z solą himalajską. Tego daję dziesięć gramów, tego jeszcze nie wiem ile, ale coś koło pięćdziesięciu gramów i właśnie nakładam na mojego omleta. Oczywiście jestem ambasadorką sklepu S F D, dlatego z moim kodem WiktoriaJ macie te produkty po prostu dziesięć procent taniej i nie, to nie jest żaden film sponsorowany, po prostu jak możecie zauważyć, na moim Instastory codziennie używam te produkty. Czy ten omlet po nałożeniu dodatków nie wygląda jeszcze bardziej smakowicie, bo ja po prostu jestem w nim zakochana. To jest mój ostatnio ulubiony omlecik. Mniam. Oczywiście na wyjazd muszę się spakować, dlatego wszystko pakuję do mojej torby. Nie mam zbytnio czasu, więc robię to dosyć na szybko. Yy, I tak to się <laughs> prezentuje, także nie polecam sposobu pakowania się Wiktorii Jaroniewskiej.
Jakiś tydzień temu wybrałam się także do Action, więc postanowiłam, że to nagram i wsadzę do tego pierwszego vlogmasa, ponieważ tam jest cała masa ozdób świątecznych. Ja chciałam sobie lekko ozdobić pokój. Yy, Nie chciałam też po prostu, żeby cały był taki w mega świątecznym stylu, ale chciałam, żeby właśnie taka jedna komoda yy, jako tło do moich vlogmasów była taka świąteczna i jakoś w miarę wyglądała. Także zakupiłam kilka rzeczy i patrzcie, jakie super tam są produkty. Naprawdę polecam Wam się wybrać tam i coś kupić.
Dam, Takie moje główne stanowisko vlogmasowe. Jak możecie zauważyć, mam dwa kalendarze adwentowe. Jeden jest z kulami do kąpieli z Action. Stwierdziłam, że bez sensu kupować y, kalendarz z kosmetykami bądź rzeczami, które mi się w ogóle nie przydadzą, typu jakaś biżuteria, y, skoro i tak właśnie później one będą do wyrzucenia. Także mamy tutaj tylko y, jedenaście okienek albo dwanaście, nie, tylko dwanaście okienek, y, więc y, będziemy sobie je otwierali co drugi dzień, a także nie mogło zabraknąć kalendarza adwentowego z czekoladkami, takiego po prostu zwykłego. Tutaj widzę, mamy pierwsze okienko, w ogóle mamy tutaj też tego takiego klipsa i napisałam sobie już Vlogmas. No i tak prezentują się ozdoby. Te wszystkie takie podkładki kupiłam w Action, to również mam z Action, to po prostu dostałam. Tutaj kominek mam z Action na świeczuszki, jakieś moje perfumy, podstawka, która jest talerzem w sumie, też jest z Action. No wiele rzeczy tu jest z Action, mam nadzieję, że to ładnie się dosyć prezentuje, chociaż teraz i tak nie robi takiego efektu wow jak po prostu wieczorem. No i dobra, skoro już tutaj przyszliśmy, to wypadałoby otworzyć te nasze kalendarze adwentowe. Tutaj mamy kulę kąpieli w różnych kształtach, widzę, że tutaj jest jedyneczka. Zaraz czekoladki też otworzę, także zabieram się za to. Oczywiście już musiałam moje dekoracje zepsuć. Nie wiem, jak to zrobić jedną ręką, żeby nie rozwalić go, więc może ja to zrobię poza kamerą. Mówiąc, w kalendarzu z czekoladkami była czekoladka z jakimś Mikołajem, a w kalendarzu z kulami w ogóle nagle zaczęło mi tu pięknie pachnieć. Był jednorożec i wow, naprawdę mega ładnie pachnie. Trochę zniszczyłam ten kalendarz, w sensie tak brzydko wygląda już. Ale no trudno, myślę, że fajna, fajna rzecz. W ogóle ten kalendarz był dosyć tani, bo kosztował coś około trzydzieści złotych, a ma aż dwanaście kul do kąpieli. Zbieram. Nie pamiętam, czy mówiłam Wam, że w tym roku vlogmasy będą nagrywane telefonem, także myślę, że Wam to nie przeszkadza. Będą to takie dosyć luźne vlogi, coś podobnego do vlogów na TikToku, ale w, po prostu dłuższe. I w ogóle doszłam do takiego wieku, że ważniejsze od wyglądu jest dla mnie ciepełko mojego organizmu i to, żebym po prostu nie była chora. I sama noszę czapkę i szalik bez, bez krzyczenia, bez krzyków mojej mamy i proszenia mnie o to, także w ogóle jeszcze dresy, długie skarpety też mam. No po prostu jestem cała tak ubrana już mocno, w sensie ciepło, żeby było mi po prostu ciepło.
Jestem już w Świdnicy, szybko się przebrałam i lecimy na siłownię. Siłownia jest w y, piwnicy dosłownie, więc nie wygląda tak super jak te wszystkie siłownie w galeriach i w ogóle. Y, ale idziemy właśnie sobie poćwiczyć. Ja w ogóle nie ćwiczyłam chyba od ponad miesiąca siłowo, na pewno nie z ciężarami, także pewnie będę miała jutro niezłe zakwasy. No ale trzeba w końcu trochę poćwiczyć, bo czuję się jak jakiś flak. Oczywiście nie ma to jak jechanie na siłownię autem, to jest po prostu już tradycja, z tyłu są jakieś opony, więc nie zwracajcie na to uwagi. Eee, ja ogólnie mam jakieś teraz mega problemy z kolanami i z piszczelami, chyba po prostu są najzwyczajniej w świecie przeciążone, dlatego dzisiaj ćwiczę tylko siłowo.
Tak prezentuje się moje wdzianko na siłownię. Niestety forma mi troszkę bardzo spadła i jestem tego świadoma, dlatego weszłam na redukcję. A tu już byłam na siłowni. E, tak jak mówiłam, jest to taka siłownia w piwnicy i jest ona naprawdę bardzo stara, ale miała dosyć dużo ciężarów i mam takie zakwasy po tym treningu. Masakra. Swoją codzienną aktywność monitoruję takim oto zegarkiem. Testuję go jakoś od miesiąca i postanowiłam, że pokażę Wam go dopiero, kiedy mi się sprawdzi. Jest to smartwatch marki Garett. Ja wzięłam taki czarny, najprostszy zegarek na gumowym pasku, bardzo łatwo się go ściąga, jest on także bardzo wygodny. Tutaj jest jego tył, który na przykład mierzy nasze ciśnienie i także się go ładuje tutaj z tyłu, podłączając go do takiej specjalnej ładowarki. Ma on właśnie te wszystkie czujniki mierzące ciśnienie, a także tętno. Z boku ma on taki przycisk, którym możemy właśnie przełączać jakby takie strony. On jest też dotykowy. Tutaj właśnie są pokazane kalorie spalone podczas treningu, nasze kroki, to ile śpimy i po prostu ja właśnie zawsze to sobie monitoruję. Akurat tego dnia mało się ruszałam. Przychodzą mi na, na niego także powiadomienia, bo jest połączony za pomocą Bluetootha z telefonem. Tak jak możecie zauważyć, właśnie jest tutaj program treningowy. O, tutaj coś przez przypadek włączyłam i możecie sobie któreś wybrać. Bardzo fajne jest także to, że możemy przełączać nim muzykę, mamy w nim stoper, pogodę, a nawet możemy robić y, zdjęcia poprzez zegarek. W sensie ustawiacie sobie telefon, naciskacie zegarek i robicie tym zdjęcia. No po prostu moim zdaniem to jest najlepszy prezent, jaki możecie sprawić komuś na święta. Link oczywiście macie do niego w opisie. Następnie postanowiłam, że po prostu odrobię zadania do szkoły.
Mamy koniec pierwszego dnia naszych vlogmasów. Akurat się złożyło tak, że była impreza rodzinna, więc starałam się tego w ogóle nie nagrywać i mnie nie było przez większość czasu. W ogóle yy, złożyło się tak, że ten pierwszy dzień vlogmasowy będzie taki chaotyczny dosyć. W sumie nie powiedziałam o sprawach organizacyjnych, bo po prostu nie byłam u siebie w domu. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza i że będziecie oglądali mnie także um, innego dnia i w ogóle, że ten filmik Wam się spodobał. Ja zaraz lecę spać i jeżeli w sumie ten film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Widzimy się w kolejnych filmach. Buziaki i pa pa!